Tutaj jest taka druga część gastronomiczna przy plaży. Za mną jest restauracja Dalmatia, serwująca dania kuchni regionalnej. Przepyszne. Zaraz zerkniemy w kartę dań, pokażę Wam, jakie są ceny. Natomiast widok jest boski. Poczekajcie, odwrócę kamerkę. Generalnie możecie sobie konsumować w tak pięknych okolicznościach przyrody, jak tutaj. Restauracja jest przepiękna. Tutaj w ogóle jest co wieczór muzyka na żywo. Panowie tak ładnie grają. Są takie klimaty chorwacko, nie wiem, grecko, włoskie. Wszystko w jednym. Naprawdę cudnie. A zerknijmy jeszcze do karty dań.
Jutro.
Hello!
To ti je dole u baru, mora ti biti dole.
Czekajcie, muszę ogarnąć się ze swoim kubkiem i kamykiem.
Znam, oni donesu ključ od bara vamo, a ključ od slastičarne ostave u baru. Neka zove on ko je radio si.
Zobaczmy. Tradycyjny stek. trzydzieści pięć euro. Risotto frutti di mare szesnaście euro.
E, a da ti nije otključano, da oni nisu krali baštu, jesi gleda?
Desery tutaj macie na przykład. Zaczynają się od trzech, kończą na sześciu euro. Menu dla dzieci. Barbecue chicken trzynaście euro. Tutaj macie z frytkami, yy, sałatką. Menu Dalmatic, to nie wiem, co tutaj jest. Też trzynaście euro. Zupa sześć euro. O, ryby. Kilogramowa świeża ryba dziewięćdziesiąt euro. Ale tutaj na przykład będziemy mieli co? Stek z tuńczyka trzydzieści pięć. O, kalmary dwadzieścia dwa. No, nie jest to tanio, ale też nie jest jakoś tak jakby aż strasznie drogo, jeśli chodzi o ceny w restauracjach w Chorwacji. O, tutaj jest ten stek. trzydzieści pięć euro. Eee, czekajcie, zobaczymy może jeszcze o alkohole, jakby Was interesowały. Drinki gin osiem, siedem euro, dziewięć, dwanaście, co jest za dwanaście. Koniak jest za dwanaście. Aperol sześć i dziesięć. No spoko, powiem Wam, że wiadomo, że nie jest to jakoś super, hiper tanio, ale też aż takiego dramatu nie ma. Ja Wam polecam wybrać się chociaż raz tutaj na kolację, naprawdę klimat jest mega. Zobaczcie, jak to jest ładnie. Panowie tutaj przygrywają, jest naprawdę super.
A co jeszcze tutaj mamy, to wam pokażę. Pokazywałam wam ostatnio na filmiku, jak to było wieczorem. Tutaj właśnie wtedy wszystko tętniło życiem. Teraz jest ranek, więc wszyscy jeszcze albo śpią, albo dopiero szykują sobie śniadanie. Ale możecie przyjść na poranną kawę do baru. Wypić sobie kawkę w takim miejscu. A nie, tak jak ja, dziadować z jakimś kubkiem, chodzić po kempingu. W ogóle tu jest gaming room, słuchajcie. Yy, Michał tutaj obczaił ten gaming room. W tej chwili jest jeszcze zamknięty, więc nie mogę wam go pokazać. Ale to info dla tych, co dzieciaki tam lubią sobie czasem wieczorkiem popykać w coś, to tutaj są jakieś konsole do pogrania i mamy plac zabaw. Uroczy. Teraz pusty, wieczorami pełny. I to właśnie tutaj gdzieś zaraz ukryjemy. Gdzieś tutaj zaraz ukryjemy nasz kamyk. Bardzo się cieszę, że zabawa z kamykami Wam się spodobała. Zostawiacie mnóstwo pięknych kamyczków na różnych kempingach w Europie. Później inni je odnajdują. Przez to też wiem, że sporo znajomości się nawiązało. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Ja też mam kamyk. Podpisujemy kempingi w Europie i gdzieś go ukrywamy. Ja ten mój ukryję przy placu zabaw. Wrócę kamerkę. Przy placu zabaw mamy palemkę i mamy jakieś kwiatki. I po prostu gdzieś tutaj zaraz je pod kwiatuszka sadzimy. Życzę powodzenia w szukaniu. A ja idę pokazać Wam plażę. Ona jest tutaj blisko, więc już nie e, robić kolejnego filmiku. Bo tu jest plaża, którą uwielbiam na tym kempingu, która jest przepiękna, która ma mega widoki. A co więcej, zaraz obok, jakby na końcu tego kempingu, jest też plaża dla psów. Z takim wybiegiem dla psiaków, więc może też Wam zaraz pokażę, może tam dojdę. Ale odwracam kamerkę, żebyście się nie gapili na mnie, tylko na piękne widoki. To jest moja ulubiona plaża. Jest taka dosyć spadzista, ale po prostu ta woda, te widoki i te drzewa tutaj są naprawdę genialne. Przepiękne jest to miejsce. Jest mniej troszkę oblegane niż tamta główna plaża. Nie ma tutaj atrakcji w postaci wodnego placu zabaw. Bar jest też kawałek, ale naprawdę jest po prostu mega. Zobaczcie.
Piękne są też, też te domki, które mają widok na tą plażę bezpośrednio. A ja próbu-, spróbuję dojść tam do końca, pokażę Wam jeszcze plażę dla psów. A tymczasem przesyłam Wam dużo słońca i błękitu, bo naprawdę woda w tym miejscu i ta plaża jest po prostu genialna. Gwarantowany cień, tych drzew jest tak dużo tutaj. I to jest też najszersza plaża na tym kempingu, pomimo tego, że ona jest dosyć spadzista. Bo tamte, jak widzieliście, to są takie wąskie pomosty betonowe. A tutaj jest więcej miejsca, więc można się spokojnie rozłożyć. Ale jest po prostu bosko. Zaraz doczłapię się do psiej plaży. Na chwilkę. My się dzisiaj żegnamy z tym kempingiem. Przed południem pakujemy przyczepę i ruszamy dalej. Jedziemy na kolejny kemping. Kolejny chorwacki kemping będziemy testować. Yy, nie możemy się doczekać. <laughs> Zresztą jak każdego kempingu. To było nic nowego. Yy, więc już dzisiaj wieczorem będę na grupie kempingi w Europie nadawać do Was z innego miejsca. Z przepięknego miejsca. Takiego, że widoki o, mamuniu. Yy, no, ale co tam, nie będę teraz zdradzać, gdzie będę. Jeszcze jestem w Trogirze i pokazuję Wam plażę dla psów. Tu jest plaża dla psiaków, gdzie wasze czworonogi mogą się pokąpać, a tutaj mają jeszcze dodatkowo psi plac zabaw. Także mogą się tutaj fajnie pobawić, jeśli lubią. Chyba że wolą w morzu, to tam mogą sobie popływać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam cudownego weekendu. Wszystkim, którzy w trasie bezpiecznej podróży yy, szczęśliwie dojedźcie do swojego celu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wypoczywajcie, cieszcie się latem. Ci, którzy odliczają do urlopu, to odliczajcie i żeby szybko zleciało. Buziaki.